Bardzo dużo ludzi pyta mnie ostatnio, jak będzie z tym limitem kilowatogodzin przy założeniu, że mamy fotowoltaikę. Każdy sposób ogrzewania ma kosztować tyle samo. Energia ma być tym takim źródłem sterowania.
Sali, więc weźmiemy sobie jakiś taki przykładowy dom. Wychodzi na to, że ten mój dom wcale nie jest jakiś taki straszny szałas, bo tutaj proszę bardzo, 175 metrów, układ mieszany, grzejniki podłogówka, 300 litrów CWU.
Ale słuchajcie, jest pewna możliwość, jeśli chodzi o limity kilowatogodzin, czyli te limity klakierowskie. Jest taka pewna możliwość, że możemy, przecież nikt nie powiedział, że na jednej działce, i to jest pomysł Piotra jako niezależnego, więc tutaj też zwracam na to uwagę. A na początek tego filmu chciałbym Wam pokazać pewną rzecz. Myślę, że wielu z Was trafiło już na kanał Dla Pieniędzy i widziało ten materiał. Pozostawiam to do rozważenia w Waszej głowie, ale oczywiście zapraszam również na cały materiał. Link będzie w opisie, a tutaj tylko fragment. A dzisiaj porozmawiamy o tym, co rządzący wymyślili i co się będzie opłacało, jeśli chodzi o ogrzewanie, która forma, że tak powiem, będzie najlepsza, żebyśmy troszeczkę chociaż byli w stanie w jakiś sposób zaoszczędzić naszych pieniędzy, których podobno mamy mnóstwo, o czym już w tym materiale zapraszam.
Na każdego Polaka przypada od 5 do nawet 30 milionów złotych w złożach naturalnych. Czy po raz kolejny Polacy pozwolą się oskubać? Już za kilka dni dojdzie do kluczowego przejęcia, które ma te nasze wielkie narodowe nieszczęście zapoczątkować. PGNiG, do którego na wyłączność należy prawo do wydobycia naszych bogactw naturalnych, za chwilę zostanie przejęte przez Orlen. Orlen w ten sposób nie tylko kupuje PGNiG, ale wszystkie koncesje na wydobycie, jakie PGNiG posiada, a ma ich całkiem sporo. Sam Orlen, kiedy już wchłonie PGNiG, będzie natomiast łakomym kąskiem do przejęcia przez zagraniczny kapitał i wielkie międzynarodowe korporacje.
Proszę Państwa, 10 października jest właściwie ostateczna decyzja, gdzie Skarb Państwa prawdopodobnie zagłosuje za tym połączeniem. Jedynie co my jako Polacy możemy zrobić, to wykupić akcję, przynajmniej jedną i właśnie oko PZPN, a inaczej mówiąc, ja osobiście to zrobiłem w poniedziałek. W biurze maklerskim wykupiłem 10 akcji PGNiG i dałem dyspozycję, żeby już zarejestrowano mnie na nadzwyczajnym walnym zgromadzeniu akcjonariuszy, który to upływa, ta rejestracja upływa z dniem 23 września, czyli właściwie za 10 dni, czy za niecałe. Więc, a co to oznacza? Proszę Państwa, jeśli jeden akcjonariusz, taki jak ja na przykład, który ma prawa z akcji, czyli prawa do głosu, prawa do informacji, prawa do dywidendy, ja mogę na tym nadzwyczajnym walnym zgromadzeniu akcjonariuszy zgłosić sprzeciw, że sprzeciwiam się połączeniu, bo uzasadniając to, że to jest bardzo szkodliwe dla prawowitego właściciela, jakim jest naród polski, i z prośbą o przewodniczącego o zaprotokołowanie tego mojego tego sprzeciwu.
Koniecznie napiszcie w komentarzu, co uważacie na ten temat. Czy faktycznie tak jest? A po resztę materiału zapraszam na Dla Pieniędzy.
Dlaczego pompa w tle i dlaczego kosze w tle? To już chyba wszyscy dokładnie wiecie. Okazuje się, że rządzący wymyślili to tak, że wszystko, każdy sposób ogrzewania ma kosztować tyle samo. Energia ma być tym takim źródłem sterowania. Dopowiedzcie sobie, kim. Zaraz Wam to przeliczę i zaraz zobaczycie, jak to wygląda, jeżeli chodzi o energię z pompy ciepła, ogrzewanie się pompą ciepła względem chociażby drogiego do niedawna, wydawałoby się, węgla. To już teraz nie wygląda tak kolorowo. A co najciekawsze, jest dopłata 1000 zł dla tych, którzy ogrzewają się pompą ciepła. Tylko jest jeden haczyk. Mianowicie haczyk jest taki, że jeżeli posiadasz fotowoltaikę, za którą, przypominam, dostaliśmy dotację, była propozycja, żeby zakładać fotowoltaikę, żeby zmniejszyć sobie rachunki, zakładać pompy ciepła, dostaniecie dotację, żeby środowisko było czyste, żeby wszystko było takie OZE, czyściutkie i w ogóle. A teraz sytuacja wygląda następująco. Nie dostaniesz dodatku 1000 zł na rok. Na rok 1000 zł do ogrzewania. No, ponieważ jeśli posiadasz fotowoltaikę, to przecież jesteś sobie sam w stanie wyprodukować ten prąd, więc czego ty chcesz?
Czy to nie jest czasami podatek od fotowoltaiki?
Bardzo dużo ludzi pyta mnie ostatnio, jak będzie z tym limitem kilowatogodzin przy założeniu, że mamy fotowoltaikę. No i tutaj nasuwa się w zasadzie mały jeden problem na początek. Będę stosował nazwę na starych zasadach i na nowych zasadach. No bo jeśli mamy to na nowych zasadach, to sytuacja jest bardzo prosta.
To, co wyprodukujemy i wyślemy przez licznik dwukierunkowy, za to nam po prostu zapłacą. Jaką stawkę? Gościu, nie przeszkadzaj, tu się film kręci. Jaką stawkę? Różną. Zależy, czy będą chcieli nas zachęcać do fotowoltaiki dalej, czy będą już chcieli nas zniechęcać. Może już tej fotowoltaiki dla nich będzie za dużo. Nie wiadomo, tego nie wiadomo. Ale tutaj jest sytuacja prosta, czyli to, co wyślemy przez licznik dwukierunkowy, no to za to dostajemy pieniądze, które są na naszym takim rzekomym portfelu, z którego możemy opłacać energię czynną. I to, co pobieramy, to normalnie będziemy liczeni z limitu kilowatogodzin, czyli jeżeli przekroczymy te 2000 kilowatogodzin w przypadku rodzin niewielodzietnych, no to jest jedna sytuacja, a jeżeli przekroczymy 2600 kilowatogodzin, 600 czy 800, nieważne, mało istotne i tak mało. Zresztą o tym zachęcam Was, żebyście sobie obejrzeli film u Sławka na kanale Panele Fotowoltaiczne, bo on wyliczył, na ile wystarczy nam te 2000 kilowatogodzin, czy te 2600 kilowatogodzin. To tylko Wam w skrócie powiem, że na niewiele. Jeśli używacie prądu i faktycznie ogrzewacie się prądem i tak dalej, i tak dalej, no to starczy Wam zdecydowanie na niewiele. A jeśli to będzie na starych zasadach, no to sytuacja troszeczkę jest inna, bo sytuacja będzie wyglądała tak, że jeżeli wyślemy te kilowatogodziny na zewnątrz, z takiej instalacji 10-kilowatowej jesteśmy w stanie wyprodukować jakieś 11 tysięcy kilowatogodzin w roku, 11 tysięcy kilowatogodzin, ale w tym czasie dom, załóżmy, pochłonie nam około 4000 na życie normalne, bo mówimy o życiu normalnym, nie mówimy o skrajnym ubóstwie i wyłączaniu wszystkiego i włączaniu tylko jednej słusznej telewizji i ewentualnie jednego czajniczka z herbatą i to też nie dla całej rodziny, tylko tak częściowo, żeby tam ktoś się napił, a reszta dopije te zimne. Tylko mówimy o normalnym życiu. Już nie mówimy w ogóle o żadnych samochodach elektrycznych, bo to już jest w ogóle następna ciekawostka. No i po prostu to, co zużyjemy na miejscu i nie przejdzie nam przez licznik dwukierunkowy, to będzie już, że tak powiem, zjedzone na miejscu. A to, co później powraca, to po rozliczeniu tych kilowatogodzin, które nam z tymi 80%, czy tam 70%, zależy jak kto ma fotowoltaikę, powróci. I to, co musimy dokupić kilowatogodziny, czyli te dokupione kilowatogodziny będą liczone jako to zużycie
za które będą liczone limity klakierowskie. Więc tak to wygląda i tak ta sytuacja wygląda, jeśli jesteście tym zainteresowani. No a teraz przejdźmy do wyliczeń ogrzewania, bo to jest chyba najbardziej gorący, a w zasadzie zimny temat. I tutaj też chciałem pozdrowić Marka Piórkowskiego, który też tutaj co raz podsyła mi jakieś tematy i cały czas się denerwuje tym, co się dzieje w Polsce i który zaprasza do siebie do second handu. Tam są ciepłe te sweterki, bluzy, różne inne bajery, żebyście dali radę. Żebyście dali radę tej zimy. A teraz przechodzimy do wyliczeń. Zrobiłem taki post i poprosiłem o odpowiedź, jakie zużycie prądu na pompie ciepła miałeś w całym zeszłym roku. Koniecznie podaj powierzchnię domu. No zapomniałem jeszcze dodać bardzo ważnej rzeczy, mianowicie jaka była temperatura w domu, ale niektórzy tutaj pisali, więc weźmiemy sobie jakiś taki przykładowy dom. Wychodzi na to, że ten mój dom wcale nie jest jakiś taki straszny szałas, bo tutaj proszę bardzo, 175 metrów, układ mieszany, grzejniki podłogówka, 300 litrów CWU, rodzina 2 plus 2, 22-23 stopnie, czyli podobnie jak u mnie, zużycie 7,5 tysiąca kWh. Ja jako pierwszy podałem, że 300 metrów mniej więcej 9000 kWh. Lecimy dalej. Tutaj mamy 200 metrów, 4,5 tysiąca, 14 kW pompa. No i tutaj mamy samą podłogę, więc to też jest istotny element. Tutaj też trzeba zawsze zwrócić na to uwagę, że jeżeli budujecie nowe domy, bardzo dużo mam takich zapytań, czy podłogówka, czy grzejniki. Nie róbcie nawet pół grzejnika, nawet pół grzejnika do każdego ogrzewania. Tutaj mamy dom 200 metrów, 7000 kWh, 8000 kWh, dom 300 metrów, czyli podobnie jak u nas. Ja dopiero rok, więc ciężko mi powiedzieć. CO, CWU 3200 kWh przy 107 metrach, czyli znowu podobnie i tak dalej, i tak dalej. Więc teraz spróbujemy sobie zrobić takie wyliczenie. Zakładając, słuchajcie, że taki przysłowiowy dom 150-200 metrów zużywa jakieś takie 6-7 tysięcy kilowatogodzin, niech będzie 7 tysięcy kilowatogodzin. Jak przemnożymy sobie to przez około 2 złotych, chociaż twierdzę, że to jest cena netto, ta podawana przez naszych tutaj rządzących, to wychodzi nam 14 tysięcy złotych. Gdybyśmy to ogrzali ekogroszkiem, węglem i załóżmy, że trafilibyśmy super ekogroszek za 3,5 tysiąca złotych bądź węgiel i przemnożymy to przez 4 do 5 ton, niech będzie tylko 4,5 tony na taki dom 200-metrowy, to mamy 15 tysięcy.
Przypadek? Nie sądzę. Niektórzy z gazu myślą, że będzie jeszcze przepięknie, będzie jeszcze normalnie, ale to spokojnie nie będzie. A dlaczego w tych wyliczeniach nie biorę pod uwagę tych 2000 bądź 2600 kWh, które mamy w gwarantowanej cenie? No nie biorę tego pod uwagę, bo przecież jeżeli ogrzewamy się chociażby prądem, to oprócz tego ogrzewania to chyba jeszcze w tym domu żyjemy, więc powiedzmy, że to życie idzie nam na tą tańszą taryfę, tą taką gwarantowaną, solidarnościową, czy jak oni tam sobie ją nazywają, ładową, nie wiem. Ale słuchajcie, jest pewna możliwość, jeśli chodzi o limity kilowatogodzin, czyli te limity klakierowskie. Jest taka pewna możliwość, że możemy, przecież nikt nie powiedział, że na jednej działce, i to jest pomysł Piotra jako niezależnego, więc tutaj też zwracam na to uwagę. Przecież nikt nie powiedział, że na jednej działce nie możemy mieć więcej jak jednego przyłącza. I wtedy limity rozkładają nam się na kilka przyłączy. Przyłącze kosztuje, no załóżmy, że gdzieś koło 2000 zł. Jeśli mamy duże zużycia, kurna, opłaca się. Więc może by tak, ja do niczego nie namawiam, ale tak poskładać sobie o kilka przyłączy energetycznych, a niech stoją. A jak się tak dobrze pokombinuje, bo tu jest z Piotrem żeśmy gadali, jak się tak dobrze pokombinuje, ustawi się te skrzynki tak jedna obok drugiej, poprosić, żeby tak ładnie jedna obok drugiej, to parkanu nie trzeba robić. A jak żeby tak jeszcze ładnie było, to można byłoby na przykład taki rząd paneli na tych skrzynkach postawić. Nie wiem, jak wy sobie to wyobrażacie, ale dla mnie byłby to ładny widok. Tak, Leoś? Chodź. Chodź. Morda. Wszyscy zastanawiają się, czy samochód elektryczny nadal ma jeszcze szansę bytu. Nie chcę nic podpowiadać. Nie chcę nic podpowiadać, bo rządzący czuję, że oglądają te nasze wszystkie odcineczki, programiki i boję się, żeby po prostu czasami tego nie usłyszeli. Ale jeśli weźmiemy pod uwagę, że ładujemy samochód elektryczny z drugiej taryfy, czyli mamy tą taryfę G12, G12W, podobno też już niedługo, ale póki co jeszcze mamy. Oczywiście nie zachwalam samochodu elektrycznego, ani samochodu spalinowego. O tym będzie kolejny materiał, który szykuję, jak się uda, na niedzielę, żebyśmy, mam już bardzo dużo rzeczy, które żeście mi podali w trakcie tej sondy, która jest w tej chwili na społeczności. Serdecznie Was do sondy jeszcze zapraszam. Jeszcze dopiszcie swoje za i przeciw, żebyśmy mogli stworzyć razem taki materiał bardzo, bardzo rzetelny, że tak powiem. No dobra, biorąc pod uwagę, że 20 tysięcy kilometrów przejeżdżamy, a to jest taka średnia przejazdu takiego, że tak powiem, statystycznego Polaka, to 20 tysięcy kilometrów.
To jest mniej więcej, licząc, że taki elektryk zużywa w granicach, niech będzie 16, 18, nawet niech będzie 18 kWh razy 18, nie, czekaj, 200 setek, 200 setek, czyli tak, 18 razy 200, to wychodzi w granicach 4000 kWh. Więc jeżeli 4000 kWh przemnożymy sobie przez, nawet niech będzie już w tych wyższych cenach druga taryfa w granicach, nie wiem, 60 groszy, to wychodzi około 2400 zł na 20 tysięcy kilometrów przy ładowaniu się z drugiej taryfy, nie posiadając fotowoltaiki. Jeżeli fotowoltaiką troszeczkę, że tak powiem, zmniejszymy tą, zniwelujemy sobie ten zakup energii, no to będzie jeszcze lepiej. Oczywiście nie zachwalając, absolutnie, i wiemy o tym, że z dnia na dzień będzie się to wszystko stawało jeszcze bardziej nieopłacalne, więc spoko. Tak wygląda. Że tak powiem, taki mamy klimat. No u mnie jest duża szansa, że wystarczy tych kilowatogodzin, bo mam dwie instalacje po 10 kilowatów w piku, więc około 20 paru tysięcy kilowatogodzin wyprodukuję. 9 tysięcy mniej więcej zużywam na cały rok na pompę ciepła. Samochód pewnie pochłonie gdzieś około 4-5 tysięcy, więc powinienem się mieścić, a jak coś, to ewentualnie dokupię niewiele. I na koniec chciałbym tylko jeszcze powiedzieć, że mam sporo zapytań, czy można byłoby taką bluzę, albo jakąś koszulkę, albo jakiś kubek. To słuchajcie, uruchamiam w przeciągu tygodnia, może dwóch, taki sklep internetowy, w którym będzie można to zakupić. Będą to ceny minimalne, z minimalnym zarobkiem, żeby po prostu tylko poradzić sobie, żeby nie było tak, że za chwilę materiał na to podrożeje. Jeżeli macie ochotę mieć taki gadżet u siebie, to oczywiście serdecznie Was zapraszam, a trzeba wziąć pod uwagę, że ta bluza jest cieplutka. Taka cieplutka bluza na przykład dla monterów pomp ciepła, jak się wybiorą gdzieś na jakąś robotę, to przydatny temat, przydatny temat. Ci, co gaz zakładają, też przydatny temat. A jak będziemy musieli jeszcze obniżyć temperaturę, jak to teraz pokażę Wam taki memik, filmik, który krąży po internecie, żeby czasami nie było tak, że mamy numery i musimy zapłacić mandaty, albo może nie daj Boże jeszcze pójść do więzienia za to, że mamy za ciepło w domu, to taka bluza wskazana razem z koszulką. Będą też promocje w tym sklepie, więc zwracajcie na to uwagę, bo na sam początek chciałbym zrobić coś takiego, że na przykład jeżeli ktoś zakupi większą ilość chociażby takich bluz, to na przykład jakiś kubek gratis, jakieś tam takie tego typu rzeczy. Zapraszam serdecznie do sklepu.
Link pojawi się w tym filmie, jak nie w tym filmie, to w następnym na pewno. Cześć. Oczywiście, jeżeli podobał Ci się materiał, to nie zapomnij o subskrypcji, nie zapomnij o komentarzu, bo te komentarze są bardzo cenne i zazwyczaj dużo fajnych rzeczy jeszcze się dowiadujemy dodatkowo z tych komentarzy. Życzę miłego dnia. Do zobaczenia. Cześć.